Proudly. Wicked, wicked wonderland. It's like crossing the Rio Grande. You gotta have the cash in store to reappear on our front door. Wicked, wicked wonderland.
Hej, cześć, siemano, ja jestem Kuczer i zapraszam was na odcinek z Why It's OP. Czyli dlaczego to jest OP? Na pierwszy rzut wziąłem Akali, jest to specyficzna postać, więc będzie mi się dobrze z nią pracowało. Na czym będzie polegała ta seria? Seria to będzie polegała na tym, że ja, Kuczer, będę przedstawiał postacie, ich dobre strony i złe strony, czyli zalety i wady, no analogicznie myśląc. Seria będzie interaktywna, więc jeśli chcecie jakąś postać, której ja nie zrobiłem, to możecie napisać w komentarzu. W komentarzu. Tak, tylko informacja taka, że 3-4 odcinki pierwsze. 3-4. Pierwsze odcinki tej serii po prostu nagram sobie sam. Moje typy, mój wybór będzie to. Więc nie hejtujcie za to. Dlaczego? Ponieważ drugiego, czyli w niedzielę, będę wyjeżdżał na obóz i po prostu nie będę miał, nie będzie mnie tydzień, nie będę mógł nagrywać tych filmów. Więc raczej zrozumiecie mnie. Okej, dobra, bez zbędnego pytania przechodzimy tam. Ja przechodzę na swoje stanowisko, ale ja przechodzę na swoje stanowisko i zaczynam gadać o naszej skrytej zabójczyni Akali.
Akali zarówno nadaje się na mida, jak i na topa. Zaleta Akali: jest genialnym snowballerem. Trudno jej uciec. Lifesteal i spellvamp z pasywu. No i kosztuje tylko 3150. I wada mi to. Jej jedyny doskok wymaga wrogiego celu. Słaba przed 300 poziomem, fokusowana łatwo ginie. Posiada energię, jest to zaleta, jak i wada.